Witamy. Tym razem chciałbym się podzielić z Państwem wrażeniami z użytkowania oczyszczacza powietrza Webber AP9700 wersja Wi-Fi Gold Edition. Użytkowany jest około tygodnia z małym hakiem w warunkach domowych na Śląsku. Akurat w specyficznym okresie mamy w tej chwili czyste powietrze. Tu na początek pudełko, na którym mamy informację o filtrze HEPA 13. Teoretyczna skuteczność filtra 99,97%. Taka uwaga, są to normy amerykańskie. Normy europejskie w Unii Europejskiej obowiązujące, nie wiem, dlaczego taka informacja się tutaj znalazła, powinno widnieć 99,5%. Tak, filtr HEPA filtruje według norm europejskich, natomiast według amerykańskich 99,97%. Takie szczegóły. Jak widać, usuwa pyłki, ma system 8 filtrów, zaraz do tego przejdziemy. Kto spodziewa się 8 fizycznych filtrów w środku, nieco się zdziwi. Jonizacja powietrza, blokada rodzicielska, nawilżacz powietrza, ewaporyzacyjny, taka uwaga, nie ultradźwiękowy, co jest dużym plusem. Kontrola double sensor, cokolwiek to znaczy, inteligentne sterowanie, wskaźnik wymiany filtrów, tryb nocny, antybakteryjna lampa UV i tryb ultracichy. To pokrótce tyle. Cut.